Ale także losy wielu innych ludzi. Waszym posłannictwem jest zabezpieczenie w jutrzejszym świecie obecności takich wartości, jak pełna wolność religijna, poszanowanie osobowego wymiaru rozwoju, ochrona prawa człowieka do życia począwszy od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci, troska o rozwój i umocnienie rodziny, dowartościowanie kulturowych odrębności od wzajemnego ubogacania się wszystkich ludzi, ochrona równowagi środowiska, które coraz bardziej bywa zagrożone. Okiem wiary w sposób szczególnie wyraźny możemy dostrzec nieskończoną wartość każdej ludzkiej istoty. Ewangelia, głosząc dobrą nowinę o Jezusie, jest również dobrą nowiną o człowieku, o jego wielkiej godności. Uczy, uczy wrażliwości na człowieka, na każdego człowieka. Przy tej stacji chcemy przeprosić za brak szacunku dla kobiet oczekujących narodzin swojego dziecka, za naśmiewanie się z rodzin wielodzietnych i obojętność na ich potrzeby, za tych, którzy przyczyniają się do zabójstwa dzieci nienarodzonych, za łamanie praw osoby ludzkiej, a przede wszystkim prawa do życia i egzystencji godnej człowieka, za egoizm małżonków przejawiający się w zamknięciu na przyjęcie nowego życia, przez sztuczne niszczenie płodności i lekceważenie w swoim sercu przykazania nie zabijaj, za kontrolę jakości dziecka w okresie prenatalnym i rzekomo legalne zabijanie z powodów eugenicznych, za rozbijanie małżeństw, łamanie wierności małżeńskiej, rozwiązłość obyczajów, konflikty rodzinne, uleganie nałogom i nieodpowiedzialne postępowanie, za nadużycia tak zwanej edukacji seksualnej dzieci i młodzieży, osłabienie naturalnej wrażliwości i wstydliwości młodych oraz ośmieszanie cnoty czystości, za brak szacunku wobec ludzkiego ciała i niewłaściwe myślenie o ludzkiej płciowości, za to, że nie traktujemy naszego ciała jako świątyni Ducha Świętego i że nie pamiętamy, iż jest ono przeznaczone do zmartwychwstania i chwały wiecznej.
Ruszamy.
Ruszamy dalej. Polska! Troszkę się już zmęczyła Polska. Polska! Skarżysko! A polskie rodziny? I będą żyły. I chwała Panu. I dla Jezusa śpiewamy. A polskie dzieci?
Jezus, Jezus, Jezus o poranku, Jezus i południe. Jezus, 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 gdy zapada zmrok. Jezus, Jezus, Jezus o poranku, Jezus i południe. Jezus, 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 gdy zapada zmrok. Kochaj go, kochaj go, kochaj o poranku, kochaj i w południe. Kochaj go, kochaj go, kochaj, gdy zapada zmrok. Ufaj mu, ufaj mu, ufaj o poranku, ufaj i w południe. Ufaj mu, ufaj mu, ufaj, gdy zapada zmrok. Dziękuj mu, dziękuj mu, dziękuj o poranku.
Jezus! Polska! Skarżysko! Polskie rodziny! I chwała Panu, niech żyje.
Błogosławiony Ojciec Święty Jan Paweł drugi wypowiedział takie słowa w Warszawie dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dziękuję za inicjatywy parlamentarne zmierzające do zabezpieczenia życia ludzkiego od chwili poczęcia w łonie matki. Jasne stanowisko prawa jest nieodzowne, aby mógł dokonywać się również gruntowny proces nawrócenia. Trudno bowiem o właściwą działalność wychowawczą czy duszpasterską, gdy prawo tego przeszkadza. Co jest legalne, zostaje niestety bardzo łatwo przyjęte jako normalnie dozwolone.
A na innym miejscu Ojciec Święty wypowiedział te słowa, które kieruje do wszystkich uczestników tego marszu. Wiele czyni się w Polsce w sprawie obrony życia. Bardzo jestem wdzięczny wszystkim, którzy w to dzieło budowania kultury życia w różnoraki sposób się zaangażowali. W szczególny sposób wyrażam moją wdzięczność i uznanie tym wszystkim w naszej ojczyźnie, którzy w poczuciu wielkiej odpowiedzialności przed Bogiem, swoim sumieniem i narodem bronią ludzkiego życia, godności małżeństwa i rodziny. Dziękuję z całego serca Federacji Ruchów Obrony Życia, Stowarzyszeniom Rodzin Katolickich i wszystkim innym organizacjom i instytucjom, których powstało bardzo dużo w ostatnich latach w naszym kraju. Dziękuję lekarzom, pielęgniarkom i osobom prywatnym. Brońcie dalej życia. Jest to nasz wielki wkład w budowanie cywilizacji miłości. Niech szeregi obrońców życia wciąż rosną. Nie traćmy otuchy. To jest wielkie posłannictwo i misja, jakie opatrzność wam powierzyła. Niech Bóg, od którego pochodzi wszelkie życie, błogosławi wam. Odmówimy teraz koronkę do miłosierdzia Bożego.
Misericordias Domini, in aeternum cantabo. Misericordias Domini, in aeternum cantabo. Misericordias Domini, in aeternum cantabo.
Faso tɛ se jɔla den kɔ. Faso kanu ye hɔrɔnya ye. Ni min ko bi ma ɲa, o ka muɲu sini na ɲa.
Ci wara ma muɲu an dahirimɛw bɛna bɔ min? Bagangɛnna ma muɲu misiw balo na kɛ mana ye. Fɔlikɛla ma muɲu jamana bɛna ɲɛnajɛ cogo di? Jaja bɛɛ n'i ka baara.
Ja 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 bɛɛ n'i ka baara. Ja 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 bɛɛ n'i ka baara. Ja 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 bɛɛ n'i ka baara. Ja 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 bɛɛ n'i ka baara.
An ka baara, an ka dɔn don bɛ tile yɛlɛma kɛ kelen ye. Ka kafe wuli k'i ka wuli joona joona, k'i k'i jija. Dɔgɔtɔrɔ ma muɲu maa tɛna si kɔrɔ. Mécanicien ma muɲu mobili tɛna si kɔrɔ. Barama dilanna ma muɲu an ka ɲugunaw bɛna tobi min? Jaja bɛɛ n'i ka baara.
Ja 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 bɛɛ n'i ka baara. Ja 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 bɛɛ n'i ka baara. Ja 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 bɛɛ n'i ka baara. Ja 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 bɛɛ n'i ka baara.
Barafɔ Burama ka baara ye bara dilan ye. Barafɔ Burama ka baara ye bara feere fana ye. Ni Barafɔ Burama tilala ka bara dilan la, Barafɔ Burama ba ka bara dɔ feere. N ko ni Barafɔ Burama tilala ka bara dilan la, Barafɔ Burama ba ka bara bila woro furancɛ.
Bravo Brahma yaka bravo woro furancɛ. Bravo Brahma yaka bravo woro furancɛ. Bravo Brahma yaka bravo woro furancɛ.